Widzowie, dzisiaj jestem z moją przyjaciółką w BrookHaven. Dobra, yy, są nowe rzeczy. Tutaj w tym, yy, dobra, trzeba wejść w meble i patrzcie, co jest. Akurat domu sobie nie zrobiłam, ale dobra, jest coś takiego, ale jeszcze wam pokażę. Patrzcie, to jest nowe, tylko trzeba kupić Game Pass, ale tutaj są za darmo. Ja właśnie już to mam zrobione. Yy, moja koleżanka ju, y, już zrobiła dom, to wchodzę. A, jakiś gościu chce. Jak ja wejdę, to wam... A, okej, już. Dobra, i, w no, i kolejny w propsach to jest... Mamy takie róże i takie róże. Fajne to jest. Hmm. Dobra, zobaczymy, czy coś tutaj jest. Tutaj niestety nic nie ma. Jeszcze tutaj jest szczotka. Można sobie ją położyć. No, moja przyjaciółka też kilka rzeczy już tutaj rozłożyła nowych. Mm. O, szczoteczka do zębów nawet jest. <clears throat> Dobra, ja to usunę. I zobaczymy, czy coś jest nowego dla zwierzaczków. Jest akwa- akwarium! Wow! Jest też za V I P-a takie akwarium, widzicie? Ale ja nie mam wykupionego. No właśnie, jest też tarcza. O, co to? Ym... Dobra, a tutaj? No właśnie! Odkurzacz też można teraz podstawić. Ale super, teraz są te nowe dodatki. Poduszka, pierduszka. Gaśnica. Latarka nawet. Dobra, a tutaj coś się zmieniło? Teraz można położyć tak o, na płasko telefon. I tablet. I reszta się nic nie zmieniła. A to? Złoto i to nie było tych gazet tylko. I tu są te tar tarcze i różne tam. Yy, dobra. Raczej już nic więcej. Oj, co to? No co to jest? Okej.
Jeśli chcecie, to mogę was oprowadzić po tym domku. Jeśli nie macie premium, a chcecie zobaczyć ten dom, to ja was oprowadzę. Dobra. Z moją przyjaciółką. Wskakujemy do basenu i tu jest tajne coś. O, i tu pływamy i tu jest właśnie takie coś. Fajne pomieszczenie. Naprawdę polecam. E, też bym chciała mieć premium, ale to moja przyjaciółka właśnie zrobiła. Tutaj mamy garaż tradycyjnie. Garaż. W sumie każdy jest garaż. E, no, sypialnia pierwsza. No i siłownia, jak już było widać. Salonik, wielki telewizor. Nie jestem współlokatorką, więc nie. Weź yy, odpal telewizor. O, dobra, ja teraz mogę. No i taki duży, o, świnka się odpaliła. Kanapy dwie. Balkon, stół i ogólnie tutaj tak. Tu jest łazienka dla gości taka. Jakby do was idą przyjaciele w odwiedziny. Taki pokój, łazienka i taki pokój dla dzieci. No i oczywiście największy ma tutaj garderobę z sejfem. Fajny prysznic w ogóle tu jest. A ja się z wami żegnam i do następnego filmu.